Cześć, siemanko. Dzisiaj widziałem na Facebooku, każdy chodzi z suwmiarką, mierzy goldeny, gale. <laughs> Mówię, ja pojadę, zobaczę, co tam u mnie się dzieje. No i dobra, patrzymy. Pierwsze lepsze. O co tu chodzi? Pyk. Pierwsze lepsze ma... To nie działa, bo to jest stara suwmiarka, zardzewiała jeszcze. I ten ma 50, 51. To jabłuszko ma. Są różne, dlatego tu, bo to niby przerzedzałem. No ale jest trochę za dużo tych jabłek, nie? Tak jak widać, no. Jest takie, co będzie miało no 50. Jest takie, co będzie miało 40, no może więcej trochę. Czekaj, kurna. W najgrubszym miejscu ma AZ45. Jest takie, co ma 53 milimetry. No i są mniejsze, nie? No dlatego to będą różne rozmiary. I tu będzie szóstka i piątka i ten. I siódemka, i ósemka. Oj, oj, oj. To ma 55. Czekaj, to najgrubsze miejsce, żeby to kurwa. 51. To 51 to ma prawie 60. 58. 58. Dobra, dostanie jeszcze potasiku i będzie dobrze. To ma 56. To ma... No tak, to ma 53, tak ma 51. No tu znowu mniejsze trochę. 50, raz, dwa, trzy, tak samo. To na dziewiątce, nie? A pójdziemy do P14. No też pewnie różnie, różnie. 52. 52,5. No ale to taki szrot to pójdzie na glebę.
40, no i tu jeszcze takie maleństwo. 42. No to tak to u mnie wygląda bardzo różnie. 51. Ja właśnie kończę przerywanie. Znaczy, tu jeszcze nie skończyłem. Jak widać, bo od tamtej strony co robiłem i jadę odpiąć platformę. Podczepiam opryskiwacz, jadę pryskać wapnem. O kurde, nie zakręciłem. No. Dobra. Tak, tankowanko. Bo dzisiaj to tak wam powiem, że nic mi się nie chciało robić. Że taki ten dzień śpiący. Wysypiemy jeszcze przerywkę i dzisiaj grill. Waga włączona. Waga włączona, a najlepsze. Waga włączona, a najlepsze, o. Pszczółki sobie gniazdo robią. Braknie mi skrzyń, muszę jeszcze coś tu wyjąć. No, takiego czegoś to jeszcze nikt nie widział. Taką mszycę to tylko ja umiem wyprodukować. <laughs> Hehehe. Stop! Stop! Solo, solo.
Pyk. Tu już większe to pryskam dwójką, a nie trójką. Na młodych jeżdżę sobie trójką, bo to wiadomo. Ale większe to dwójeczką. 1500 obrotów. Jedziemy. Tu na młodych trochę mszyca mi weszła, bo jak to młode, nieraz się opryska, nieraz się ominie, bo nie ma czasu. No i tak to omijanie wychodzi, że teraz jest mszyca. No ale bardzo nie poskręcało. Pierdzielnie się mospilankiem i będzie dobrze. Tu jest idarecik, jak grzybka zobaczycie, to tak musi być. U mnie najgorzej wygląda idaret, dlatego że ja zacząłem późno ogólnie pryskać, a idaret był bardzo rozwinięty. No i od tego prawdopodobnie jest ten grzybek na idarecie. Ale ja się nie martwię, bo i tak on zawsze, bo i tak prawdopodobnie pójdzie na przemysł. Wyrobię się czy nie? Wyrobię się czy nie? Aj! Po samym drzewku. I jedziemy! I na prawo! Dobra, chlaśniem, bo uśniem cisowiankę. Pa.